Siema. Masz jakieś supermoce? Jeżeli nie, to ja pomogę Ci dostać ich. Omówię w dzisiejszym tutorialu, jak to zagrać w wersji ogniskowej i jak to zagrać tak, jak jest w oryginale, a ostatecznie pewnie powstanie z tego jakieś pomieszanie z poplątaniem, jak to u nas się godo na Śląsku miszung. Zapraszam do oglądania. Link do PDF-a z rozpisanym całym aranżem tego utworu znajdziecie pod spodem w opisie, do pobrania ode mnie ze strony, zupełnie za free. Zapraszam. Proszę też bardzo o, jeżeli Cię to nie kosztuje zbyt dużo wysiłku, o ten przycisk lubię, albo jak nie lubisz, nie polubisz tego, co robię, to dwa razy naciśnij, żeby się upewnić, że na pewno nie lubisz. A no będę wdzięczny za wszelkiego rodzaju miłe słowa w postaci komentarzy, albo po prostu za subskrybowanie mojego kanału. I najpierw sobie omówimy, jak to zagrać tak, jakbyśmy przy ognisku siedzieli. Dlatego mam pudło, tak? Cały ten utwór składa się tak naprawdę z trzech części. Zwrotki, refrenu i czegoś, co w muzyce nazywamy bridge'em. Ja to nazywam bridge'em, czyli elementem łączącym jakieś inne części, ale nie będącym zwrotką ani refrenem. No i teraz omówię króciutko zwrotkę. Zwrotka składa się prawie, no, z siedmiu powiedzmy, takich samych części. Jak one wyglądają? Najprostszymi akordami jedziemy, tak? Czyli amol liczony do czterech, czyli jeden takt. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz mamy w drugim takcie akord F-dur i d-moll na pół. Części z Was może sprawić problem złapanie tego prawidłowego F. Co wtedy możemy zrobić? Możemy zagrać takie F oszukane, czyli na drugiej, trzeciej i czwartej stronie pierwszy, drugi i trzeci próg. Tylko wówczas pojawiają się kłopoty, że trzeba by tych strun nie zagrać. Wiem, że to nie jest takie łatwe przy ognisku, nie? Ale możemy spróbować, czyli i tak jest 7 razy, aż zwrotka się kończy całym taktem F-dura i taktem d-mola urwanym na raz. Przy czym wyraźnie tam słychać, że już nie gramy rytmem, tylko gramy w taki sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i wchodzi refren. Mam supermoce. Czyli spróbuję zagrać fragment tej zwrotki. Nie znam jeszcze tekstu na pamięć, wybaczcie, będę sobie nucił. Raz, dwa, trzy. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.
Ta, da, da, ta, da, da, da. Ta, ta, da, ta, da. I tak dalej. 7 razy, tak? A później jest raz, dwa, trzy, cztery. I wchodzi refren mam super moce. Drugą częścią tego utworu jest refren. Składa się on z 3 lub 4 akordów. Omówię to dokładnie. Bo może być tak, że będziecie chcieli naśladować bas. Jeżeli wam to nie przysporzy problemów, no to fajnie, to wówczas będą 4 akordy. A nawet chyba 5. Zaraz sprawdzimy. Czyli znowu mamy cały takt amola. Mam super moce. 2, 3, 4. I teraz za pierwszym razem jest w jednym takcie 3 akordy. 2 razy d-moll, F i G. To G, jak zauważyłaś, zauważyłeś, ja wolę, jeżeli umiem już F-dur złapać taki, no to wygodniej mi się przesuwa. Nawet można by i w całości pewnie zagrać to barowymi akordami. Zresztą spróbuję, czyli a-moll tutaj, tak? Mam super moce. Pa, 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 pa. Wszystko pasuje. Ale wiem, że nie wszyscy z Was umieją, a nawet niektórzy nie umią, prawda? Tego akordu F, więc możemy zagrać normalne, to F oszukane, takie czy takie, oraz G normalne, nic się nie dzieje. Mam super moce. Ta, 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 ta. Wszystko to brzmi w miarę. Pamiętajcie, żeby jednak przy tym oszukanym F uciekać przed uderzeniem tych dwóch grubych strun. I to jest taka najbardziej prosta wersja, jaka może być. A teraz jeszcze spróbujemy co drugi raz jakby <clears throat> w naszej frazie. Ja tak to przynajmniej słyszę. Basista z dźwięku D w tym drugim takcie do F przechodzi przez dźwięk E. I my sobie możemy zagrać akord E-moll, czyli jak będzie to wyglądało. Ta, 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 2, 3, 4. I teraz gramy D-moll, E-moll, F-dur, G-dur, A-moll. Ok? Spróbuję kawałek. Pa, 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 pa. Ta, da, ta, da, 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 ta, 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 da. I tak dalej. I ten refren to są 4 takie frazy, czyli co rozumiem przez frazę. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, 3, 4. To jest jedna fraza. No ale dopóki śpiewają, że mają supermoce chłopaki, to uznajemy jako refren. Przejdziemy teraz do bridge'a. Bridge składa się z tych samych akordów, tylko w nieco innej kolejności. No i dochodzi jeszcze akord C, czyli jak go liczymy? Gramy cały takt F-dura, cały takt A-mola, cały takt C-dura i cały takt G-dura. Czyli i drugi raz to samo. I teraz możemy zrobić pauzę, licząc do czterech, albo zagrać akord G. Ktoś tam podkreśla ten akord G. Tak moje ucho mi podpowiada, ale jeżeli nic nie zagramy, to się nic nie dzieje. Ważne, żeby trzymać tempo. Tyle jak chodzi o wersję ogniskową, a teraz omówię, jak to można zagrać, znaczy jak to jest w rzeczywistości zagrane na gitarze elektrycznej, bo jest bardzo fajny i ciekawy rytm. Jak chwilkę temu wspomniałem, jest bardzo ciekawa gitara tam w sensie rytmicznym, bo akordowo to jest prosta sprawa, natomiast rytmicznie. I tym się zajmiemy dzisiaj, teraz. Czyli patrzcie, ja gram amol taki i myślę, że taki jest zagrany. Z poprzeczką barę akordy powodują, że mamy większą kontrolę, jak długo ma ten dany akord grać. A tu jest taki funkowy rytm, więc wolę, żeby tak było. Czyli mamy tak. Raz, dwa, trzy. Trzy razy uderzamy w dół, ale tak naprawdę, jak będziecie to ćwiczyli, to chciałbym, żeby było tak. Raz, dwa, trzy. O co chodzi? Bo następny akord jest na ostatniej szesnastce z czwartej miary taktu. I trudno to jest trafić, dopóki nasza rączka nie chodzi. Czyli mamy tak, patrzcie. 1, 2, 3. Raz, dwa, trzy. Czyli na ostatnia szesnastka z 16 do góry gramy akord F. Spróbuję to, może nieco szybciej. Czyli tak. Tak jest, czyli gramy F. Jeszcze na tej ostatniej szesnastce z pierwszego taktu do góry. Opuszczamy rękę na dół i 4 razy teraz trafiamy. Żeby ostatnia szesnastka uderzona to jest Raz, dwa, dwa z drugiego taktu. A później na 3 łapiemy demol i uderzamy 4 razy, a piąty raz na 4 w tym takcie. Może to brzmi skomplikowanie, ale zaraz zobaczysz, jak to działa w całości. Czyli mamy tak. Pewnie słyszysz gdzieś czasami, jak coś takiego robię, no ale to ja bez tego bym nie poradził sobie chyba. Czyli istotą jest funkowy ruch ręki. Ja poświęciłem temu, jak grać funka właśnie, jak chodzi o prawą rękę, odcinek u mnie na kanale YouTube. Może go tu podlinkuję nawet. No i chyba tyle, jak idzie o samą warstwę gitarową. Możemy jeszcze spróbować zagrać to, co gra bas, razem z wersją gitarową. Tylko że zawsze trzeba iść na jakiś kompromis. Kompromis będzie polegał na tym, że tutaj tego rytmu tak dokładnie nie zagram. Bo o co chodzi? Bas tam gra czy coś takiego. Czyli mniej więcej, tak? F czasami łapie tu, czasami tu. Nie wykluczam, że może gitarzysta, który nagrywał tą partię, nagrał to F tak. Nie wiem. Ale najważniejsze, żebyście wiedzieli, że to jest A-moll, F-dur i D-moll. I na pewno to nie jest zagrane tu na dole, no bo ja wyraźnie słyszę. O. Można tu to samo zagrać, tylko wtedy musimy tłumić chudą strunę. Tyle. A ty masz jakieś supermoce? Już pytałem się na początku, ale teraz się pytam ponownie. Moja supermoc to jest nie spać przez 3 dni. Bez dodatków. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do następnego.